Boże, obdarz Kościół Twój jednością i pokojem. Uradowałem się wezwaniem, pójdziemy do domu Pana. I oto stoję u bram Twoich, Jeruzalem nowe Kościele Święty. Boże, obdarz Kościół Twój jednością i pokojem. O Jeruzalem, miasto pokoju, w Tobie wszyscy się jednoczą. Przychodzą doń pokolenia, aby wielbić imię Pana. Boże, obdarz Kościół Twój jednością i pokojem.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Niedzielne spotkanie z Chrystusem to najważniejszy moment tygodnia. Pan Bóg obecny w Eucharystii chce udoskonalić naszą wiarę, nadzieję i miłość. Potrzebujemy Jego pomocy, aby w codzienności żadna złość ani gniew nie odłączyły nas od Pana Jezusa. Od Zbawiciela uczymy się doskonałej miłości, która jest w stanie wszystko przetrwać. Dobrze, że tutaj jesteśmy. Dzisiaj obchodzimy Dzień Środków Społecznego Przekazu, dlatego naszą modlitwą otaczamy wszystkie media i ich pracowników. A w tej mszy świętej modlę się o wieczne zbawienie dla zmarłych Tymoteusza, Antoniny, Rozalii, Leonida, Wiry, Andrzeja i Marii. Przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy, abyśmy mogli godnie złożyć tę najświętszą ofiarę.
Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję Zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu,
a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja.
Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony,
Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem,
tylko Tyś najwyższy,
Jezu Chryste, z Duchem Świętym w chwale Boga Ojca. Amen.
Módlmy się.
Boże, Stwórco i Rządco Wszechświata, wejrzyj na nas i daj nam całym sercem służyć Tobie, abyśmy mogli doznawać skutków Twojego miłosierdzia. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Szukać będzie uzdrowienia. Nie ma on miłosierdzia nad człowiekiem do siebie podobnym, jakże błagać będzie o odpuszczenie swoich własnych grzechów. Sam będąc ciałem, trwa w nienawiści. Któż więc zyska dla niego odpuszczenie grzechów? Pamiętaj o rzeczach ostatecznych i przestań nienawidzić. O, rozk- o rozkładzenie ciała, o śmierć i trzymaj się przyka- przykazań. Pamiętaj o przykazaniach i nie miej w nienawiści bliźniego. O przymierzu Najwyższego i daruj obrazę. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Błogosław duszo moja Pana i wszystko, co jest we mnie, święte imię Jego. Błogosław duszo moja Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. Pan miłosierdzia. On odpuszcza wszystkie Twoje winy i leczy wszystkie choroby. On Twoje ratuje od zguby, obdarza Cię łaską i zmiłowaniem. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Nie zapamiętuje się w sporze, nie płonie gniewem na wieki. Nie postępuje z nami według naszych grzechów, ani według win naszych nam nie odpłaca.
Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Bo jak wysoko niebo wznosi się nad ziemią, tak wielka jest łaska Pana dla Jego czcicieli. Jak odległy jest wschód od zachodu, tak daleko odsuwa od nas nasze winy. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, nikt z nas nie żyje dla siebie i nikt nie umiera dla siebie. Jeżeli bowiem żyjemy, żyjemy dla Pana. Jeżeli zaś umieramy, umieramy dla Pana. I w życiu więc i w śmierci należymy do Pana. Po to bowiem Chrystus umarł i powrócił do życia, by zapanować, zapanować tak nad umarłymi, jak nad żywymi. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem
Sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który był mu winien dziesięć tysięcy talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, Pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem, aby dług ten w ten sposób odzyskać. Wtedy sługa padł mu do stóp i prosił go: Panie, okaż mi cierpliwość, a wszystko ci oddam.
Pan ulitował się nad owym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, któremu był winien sto denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: oddaj, coś winien. Jego współsługa padł przed nim i prosił go: okaż mi cierpliwość, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz poszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Współsłudzy jego, widząc, co się